Dziś pyszna zapiekanka filo z ricottą i szpinakiem. Na oliwie podsmażamy czosnek, dodajemy szpinak i dusimy, aż zmięknie. Następnie dodajemy ricottę, tarty parmezan i doprawiamy solą i pieprzem. Blachę smarujemy oliwą, wykładamy dwa blaty ciasta filo, nadzienie, boki składamy, znów smarujemy i kolejne dwa blaty. Ja użyłam trzy, dlatego zbrakło mi jednego blatu na sam koniec. Ostatnie blaty zawijamy pod spód i przecinamy ciasto. U mnie tutaj zbrakło na końcu jednego blatu, dlatego odebrałam sobie końcówki ciasta na środek. Do miski przelewamy mleko, dodajemy jajka, sól, oregano, dokładnie mieszamy, polewamy ciasto i pieczymy w 180 stopniach termoobieg przez 35 minut.